Halo, dzień dobry, z tej strony Tomala. W dzisiejszym odcinku opowiem wam o nadchodzącym turnieju DreamHack Open. Ale zanim przejdziemy do konkretów, to jeśli chcecie być na bieżąco z nowymi turniejami, to pamiętajcie o tym, żeby zostawić suba z dzwonem i łapkę w górę pod tym filmem. Dobra, tak jak już wspomniałem wcześniej, nadchodzi nowy turniej DreamHack Open. Tym razem DreamHack organizuje turniej właśnie dla par, więc jeśli chcecie sobie gdzieś tam poskillować, zarobić troszkę kasy, no to ogarniajcie sobie swoje duo i trenujcie. Jeśli chodzi o szczegóły, to turniej będzie składał się z czterech części, gdzie pierwsze dwie to będą części eliminacyjne, kwalifikacyjne, następnie będzie półfinał i finał. I hit pierwszy kwalifikacji rozpocznie się siódmego listopada o czternastej i potrwa do siedemnastej. Będzie do rozegrania dziesięć gier. Następnie będzie godzinna przerwa i tego samego dnia o osiemnastej rozpocznie się drugi hit. Potrwa do dwudziestej pierwszej i z każdego hitu przejdzie dwieście pięćdziesiąt par do półfinału. Półfinał rozpocznie się dzień później, ósmego listopada o czternastej, potrwa do siedemnastej. Tak samo do rozegrania będzie dziesięć gier. Następnie będzie znowu godzinna przerwa, tak jak dzień wcześniej i do finału przejdzie pięćdziesiąt dwa, gdzie do rozegrania będzie sześć gier i każda gra będzie startowała co czterdzieści minut. Jeśli chodzi o zasady rejestracji, to musimy wejść na tą stronę. Link będziecie mieli oczywiście w opisie. Klikamy sobie rejestruj i tak naprawdę to wszystko. Do tego musimy mieć włączone dwuetapowe logowanie, no i musimy mieć skończone trzynaście lat, tak jak przy każdym turnieju. Jeśli chodzi o nagrody, to tutaj wam wyświetlę tabelkę, nie będę tego wszystkiego czytał, sami sobie zobaczcie. Natomiast jeśli chodzi o punktację, no to jak już się zarejestrujemy, tutaj będziemy mieli w zakładce rywalizuj ten turniej, wchodzimy sobie, detale i mamy całą punktację. Każda eliminacja pięć punktów, potem top dwadzieścia pięć dwa punkty i tak jak tutaj widzicie plus jeden, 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 potem po dwa punkty, opa, aż do top sześć, od top pięć dostajemy trzy punkty i za zwycięstwo dostajemy sześć punktów dodatkowych. Tak to wygląda. Jeśli chodzi o ten turniej, to, to tak naprawdę wszystko, więc teraz tylko trzeba ze swoim duo partnerem trenować i za dwa tygodnie życzę wam wszystkim powodzenia. Jeśli odcinek wam się podobał i tak jak już wcześniej powiedziałem, jeśli chcecie być na bieżąco z turniejami, no to pamiętajcie o tym, żeby zostawić suba z dzwonem, żeby zostawić łapkę w górę i dodatkowo możecie mnie wspierać w sklepie Fortnite z kodem Tomala. Ja już nie przedłużam, życzę wam miłego dnia, do zobaczenia, hej, cześć, pa!